Witam Was w piątym filmie z oceniania składów widzów z naszego Discorda. Dzisiaj na pierwszy ogień bierzemy tutaj skład, to już oceniałem, tutaj skład Matiego widzę, że jest. Przypomnę, że oceniam w kontekście tak, jak mi się podoba ogólnie, czyli od jeden do dziesięciu moja własna ocena, pod względem grywalności od jeden do dziesięciu i pod względem jakby kreatywności tego składu, także już tutaj patrzymy. Więc tutaj mamy tak, okej. Okay. Jest Depay, który jest, powiem wam, super. Jest tutaj Savanier, nie wiem, co on tutaj robi, czy tutaj Mati coś pisał na ten temat. Wymienny Ter Stegen, Balde, za Savaniera wleci Son. Okej, no to Son, no to tutaj będzie mega upgrade, dwadzieścia pięć koła. No to za dwadzieścia pięć koła to tutaj nic nie kupisz niestety. W pierwszej kolejności bym już Lucio powoli wymieniał i ewentualnie e, też Zidana już powoli i Balde. To są takie trzy pozycje, które bym zmienił. No i jak będzie Son, no tutaj bym Sona dał na napastnika, a na lewym skrzydle bym dał kogoś lepszego, może... No nie wiem, w tym budżecie to nikogo nie kupisz, ale bym się zastanowił nad, nad kimś może, z, z, nawet Galeno bym zrobił tego, tego taniego, no to w sumie dwadzieścia pięć koła by było ok. I tak, najpierw przejdźmy może od ocenki mm, takiej, wiecie, kreatywności. Jest tutaj szacun, że chciało ci się robić tego, tego Cavaniego, masz fajnego tutaj Depaya, więc kreatywność, tutaj bym dał szósteczkę pod tym względem. Jeśli chodzi o grywalność, no to jest kilka pozycji do zmiany, ale ogólnie jest grywalnie, więc siedem na dziesięć. I teraz moja własna ocena, czy mi się ten skład podoba. Podoba mi się, że masz De Ligta, masz Depaya, fajne karty, więc też bym dał, myślę, szósteczkę czy siódemeczkę. Dobra, zostańmy może przy szósteczce, także moim zdaniem mega fajny składzik, ale jeszcze jest kilka rzeczy do poprawy. Skład Refela. Refel napisał, że chwilowo ma Van Bastena i budżet pięć tysięcy. No to tak, no to Van Basten oczywiście do wymiany. Goreckę masz, Tchouameniego masz. Jeszcze jakbyś mógł ich zupgrade'ować, to by było fajnie, ale nie wiem, czy zdążysz. No to e, oprócz nich, oprócz upgrade'ów ich, to bym co bym tu zmienił? No na pewno Gullita bym wywalił. E, skreśliłbym go już, e, że tak powiem, bo na S O to nie ma co nim grać. Nie oszukujmy się. I ewentualnie bramkarza, ale bramkarz to jest e, indywidualna sprawa, więc tutaj bym e, ewentualnie go zmienił, ale nie jakoś koniecznie, więc no Gullit w pierwszej kolejności, bo chyba, że no, wygląda na to, że grasz nim na S O, więc na S O no to nie, no to lepiej nawet Ferrariego sobie zrób, to jest dobra opcja, jak masz pięć tysięcy, zgra się też z tym Zolą i też innym Włochom da, da zgranie, no i za Van Bastena no koniecznie ktoś inny się przyda, nawet ten Jimenez, co teraz jest w zadaniach, Ten ulepszony by był lepszy, ale też nie jest jakiś wybitny, więc tutaj te pozycje bym zmienił. Ale powiem tak, kreatywny składzik. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś miał Gullita na S O, nim grał chyba na S O właśnie. Chyba że zmieniasz jakoś w grze ich pozycjami, ale mi się wydaje, że nie. Także to jest też taki punkcik za kreatywność. Masz Czecha, który jest bardzo fajny, masz Zolę, masz fajnych pomocników level up, także kreatywność moim zdaniem ósemeczka jest dobrze. Pod względem grywalności jest mega grywalnie, oprócz tego on zaniża grywalność Van Basten, także grywalność hmm, ósemeczka chyba też, też bym dał ósemeczkę. No i podoba mi się mega ta, ten skład. Masz Goretzkę, masz Zachę, który jest super, masz Varana, także ja bym tutaj dał e, dziewiąteczkę. Teraz mamy skład e, Fiszy, podesłał składzik. Ym, każdy ma full zgranie, ok, ale nie napisałeś chyba budżetu. No dobra, no to zerknę, zerknę bez tej informacji. Kim ty tutaj dysponujesz? Obrona fajna, aczkolwiek Sanjusta to bym dał na S O. Mm, tak, Buffona bym wyrzucił, dał Sanjusta i na, na prawą obronę bym zainwestował może w Zachę właśnie, albo w kogoś innego, w jakiegoś nawet Atala możesz sobie zrobić piętnaście e, asyst prostopadłych i byś miał Atala, bo Sanjust jest spoko, ale moim zdaniem on tylko środkowa obrona, na prawej to on będzie e, trochę drewniany i no to nie jest jego pozycja moim zdaniem. Witsel, no musisz go koniecznie ulepszyć, bo ten jest raczej średni, ale się zgrywa z Depayem, także to jest fajne. No i nieczęsto go spotykam, tak samo jak Aubę nieczęsto widuję w składach. Mendy w ogóle, Mendy, że ktoś nim jeszcze gra, to też ciekawa sprawa. Więc tak, tutaj tą zmianę to już mówiłem, Mendiego bym też już zmienił, no bo jednak nie ten etap, żeby grać obrońcą osiem jeden defa, osiem trzy fizyczności i tak dalej, i tak dalej. Witsela ulepszyć, Kakę ewentualnie lepszego i Modricia ewentualnie, ale to Modricia to już w ostateczności bym zmienił. Reszta składu jest ok, budżetu nie napisali, także nie podpowiem Ci, co bym tutaj ulepszył w tym budżecie. Teraz przejdźmy do oceny może. Kreatywnie jest mega kreatywny. Jest Arnold, Aubameyang, Witsel, Depay, Mendy ciekawy, Sanjust na prawej obronie, także kreatywność dziewiątka, taka mocna dziewiątka. Grywalność, tutaj będzie gorzej, bym dał siódemeczkę, chociaż obrona jest fajna oprócz tutaj lewego obrońcy, pomoc oprócz Witsela też jest ok, no i atak taki jest ok, ale mógłby być też lepszy, także grywalność siódemeczka i mega mi się podoba ten skład, więc dałbym naprawdę dziewiątkę z czystym sumieniem. Fajny składzik, taki kreatywny, rzadko spotykany bym powiedział. Teraz Masny podesłał składzik, wygląda on następująco, tylko zobaczę co napisałeś, mój skład tylko napisałeś, ok, czyli nie napisałeś budżetu, no to postaram się tutaj wycisnąć jak najwięcej. Przede wszystkim by wywalił, co bym tu wywalił? No mega grywalny składzik, to muszę tobie przyznać. Ewentualnie bym zmienił Busquetsa, bo mi się nim średnio grało, więc Busquetsa bym zmienił, dał kogoś innego i ewentualnie też Lucio, te dwie pozycje. Reszta jest naprawdę ok.
No i tak, może od razu do ocenki, bo tutaj nie mam do czego się przyczepić tak naprawdę. Super karty, super składzik, więc grywalność jest, myślę, mega i jest też kreatywnie, jest grywalność i jest kreatywność, to co tutaj w tym ocenianiu się bardzo liczy, więc kreatywność dałbym ósemeczkę, a grywalność myślę, że no jakby tu ocenić, też ósemeczkę, myślę, że jest mega fajny. No i powiem, trzy ósemeczki otrzymałeś Macny, moim zdaniem też mi się bardzo podoba, więc ocena moja indywidualna tego składu też będzie osiem. Nie mam tutaj naprawdę nic do dodania. Mega fajny składzik, kolorowo, dużo eventów, na dwa toty się załapały, także to też podbija kreatywność, no bo nie często spotykamy właśnie toty, przez to, że rzadko były w paczkach właśnie w różnych składach. Nunoko podesłał skład, ale nie napisał jaki budżet, tylko ja będę musiał tu zmniejszyć trochę. O, jest perfekcyjnie. No to tak, o, trochę jest tutaj do poprawy, przede wszystkim Diaby, na przykład notacja Diabiego lub na kogoś innego, Abraham do zmiany, Goretzka już może, przepraszam, Goretzka jeszcze da radę, ale Kimmich już może trochę odstawiać przez to osiem sześć tempa, Lacroix moim zdaniem też już do zmiany, tutaj prawy obrońca będzie ok, ale no jakiś wybitny też nie będzie, także te, te pozycje przede wszystkim, reszta da radę, myślę, ale te pozycje to bym zmienił. Ale powiem Ci szczerze, nie często spotykam, żeby ktoś na tym etapie grał jeszcze tymi kartami z Ligi Europy i też fajny masz środek pora Bawarczyków, także nawet masz trójkę z Bawarii, także mm, za to szanuję. Dałbym Ci za to, za kreatywność siódemeczkę. Jeśli chodzi o grywalność, no to tutaj no jest dużo do poprawy, więc szóstka, ale podoba mi się ten skład mega, paradoksalnie, mimo że powiedziałem, że dużo do zmiany, no to podoba mi się, także dałbym ósemeczkę. No siedem i pół myślę, że e, ocena moja ogólna tego składu e, może wynosić. Ok, kolejny składzik, znowu nie napisaliście budżetu, także pamiętajcie, żeby pisać budżet następnym razem, jak będziemy robić takie filmy, żebym wiedział ewentualnie w czym wam pomóc jeszcze tutaj, bo tak to to jest ciężko. No na pewno w tym składzie, e, szczerze, ta trójka S O, znaczy ta dwójka S O i lewy obrońca do zmiany jak dla mnie. Toure na tym etapie słaby już. I De Bruyne moim zdaniem też jest średni. Garrincha daje radę, ale też bym już powiedział, że do zmiany, także no ta, te, ten zestaw zawodników moim zdaniem jest do zmiany w pierwszej kolejności. Najpierw bym się zajął Toure, potem obroną, potem De Bruyne, na końcu Garrinchą, ale powiem Ci szczerze, jest kolorowo, jest dużo ikon, także pod względem kreatywności to mogę Ci dać siódemeczkę taką solidną. Jeśli chodzi o grywalność, no to tutaj szósteczka lub nie, piąteczkę to nie, szósteczka myślę, że będzie, będzie ok.
I czy mi się podoba? Szczerze nigdy nie byłem fanem Toure, nie rozumiem, czemu on jest tak drogi, ale podoba mi się w sumie ten składzik. Jest Zola, także szacun. Jest te, ten Czech też napastnik, też mi się to podoba, więc siódemeczka za, za ocenę całą jakby moją ogólną składu tutaj wleci. Jeszcze widzę, że masz ławkę, ale pewnie wypożyczona, bo byś nie sadał raczej Messiego to na ławkę, także ławki tutaj nie tykam. No i dobra, ostatni składzik w dzisiejszym odcinku. F C Oliver podesłał tutaj, ma kosmiczną ławkę. Klostermana masz na ławce, to ja się boję, kogo masz w składzie. Kamawingę masz w składzie, okej, no to w sumie podobni zawodnicy, to nic dziwnego. Ale co tutaj masz? Bym zmienił na pewno Savaniera, mi się nim średnio gra. I bym zmienił ewentualnie Vlahovicia. Reszta będzie w miarę ok, no i Guendouziego ewentualnie też. Ale no da, skład da radę na pewno, nie ma tutaj takich zawodników, którzy wymagają w pierwszej kolejności na już zmiany. Wszyscy będą ok. Budżetu nie napisałeś, ok. Jest szczerze mega kreatywnie. Masz tak, dwie karty tutaj z takich nietypowych lig. Masz Vlahovicia, na którego chyba ani razu nie grałem. Masz Bambę, czyli trzeba było tam dużo tych paczek osiemdziesiąt plus porobić. Masz też Sokratesa zmianę pozycji. Jest mega kreatywnie, także dziewiąteczka myślę, że tutaj za kreatywność wleci. Zagrywalność jest grywalnie, ale nie jest jakoś wybitnie grywalnie, także siódemeczka. Mega mi się podoba ten składzik, powiem Ci szczerze. Rzadko na takie trafiam w fut Champions, a szkoda, bo by było ciekawie zagrać na takie karty. Także chyba pierwszy raz w tym filmie dziesiąteczka za, za moją ocenę ogólną tego składu tutaj w lecie. Także szacun, że, że grasz czymś fajnym, czymś, czymś ciekawym. I myślę, że to jest ostatni składzik na dzisiejszy film. Jutro też wleci kolejna ocenka. Jeszcze dużo mi tu składów zostało do oceny. Tutaj tylko mogę dopowiedzieć, że Mati, Matiemu już składzik oceniałem, ale on trafił jeszcze Dembele, także no karta z, typu, z cyklu top na pewno podbiła trochę cenę składu, także dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli się podobał, to zostaw łapeczkę w górę i do zobaczenia jutro z kolejnym oceniankiem składów. Siemanko, cześć.